Cześć kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na projekt Denko. Jak widzicie, z mojej torby prawie się wysypuje. Ja ten filmik powinnam nagrać przed moim urlopem, niestety brakło mi czasu. Dla mnie doba jest zdecydowanie za krótka. Jeszcze teraz przyjechałam po urlopie, dorzuciłam tutaj kilka rzeczy i tak mi się po prostu y, tego wszystkiego nazbierało. Y, I tak, nie przedłużam, przechodzimy od razu do projektu Denko, żeby filmik też nie był za długi. Pierwsze dwa produkty, produkty do włosów, szampon i odżywka, Easy Curl Magical Color. Ja już o tych kosmetykach Wam wspominałam, wspominałam Wam o szamponie, wspominałam Wam o odżywce, warte uwagi, w filmiku moja, o pielęgnacja moja, moich włosów, w, w haulu, jak pokazywałam jakiś czas temu. To są produkty, które są mega wydajne, bo i odżywka, i szampon, znaczy szampon troszeczkę dłużej, odżywkę szybciej skończyłam, ale to jest naprawdę różnica dwóch czy trzech tygodni. Te produkty wystarczyły mi na półtora roku, czyli po prostu mega wydajne. Jeden i drugi produkt posiada pompkę, więc kolejny plus. I zapłaciłam za nie około sześćdziesiąt pięć złotych w salonie fryzjerskim, bo ja kupiłam w salonie fryzjerskim, więc jakby przeliczył ten czas używania, to naprawdę wyszły mnie porównywalnie albo taniej niż produkty drogeryjne. Sprawdziły się idealnie, szampon rewelacyjnie zmywał, nie wiem, resztki pianki, resztki lakieru, czegokolwiek, co miałam na moich włosach. Yy, Włosy po nim się, znaczy może nie do końca po szamponie się dobrze rozczesywały, bo wiadomo, że jak te włosy się myje, to te włosy się plączą, ale właśnie ten duet szampon i odżywka rewelacyjnie u mnie się sprawdziły, nie spierał koloru moich włosów, moje, moje włosy nadal były w takim samym kolorze jak w momencie farbowania, to Wam tutaj mówię z ręką na sercu. Naprawdę produkty rewelacyjne, jestem bardzo zadowolona. Znaczy byłam zadowolona, bo już ich nie posiadam. I wiem, że część z Was mi też ostatnio pisała, że te produkty już są najprawdopodobniej wycofane ze sprzedaży. Nie wiem, naprawdę nie powiem Wam tego, ponieważ ja teraz będąc u fryzjera zakupiłam sobie zupełnie inne kosmetyki do pielęgnacji moich włosów. Chcę przetestować coś innego i zobaczyć, jak się sprawdza i dać Wam oczywiście o tym znać, ale to więcej Wam powiem w haulu z Polski. Ale te dwa produkty yy, ja używałam i naprawdę u mnie sprawdziły się rewelacyjnie. A co najważniejsze, właśnie zauważyłam, że po tym szamponie moje włosy mega szybko rosły, także rewelacja jednym słowem. Dobra, rzucamy na ziemię. Kolejny produkt do włosów, jak jesteśmy już przy temacie moich włosów, to jest keratynowa mgiełka, Keratin Mist i to jest firma Chi, to jest firma mm, amerykańska. Ja również ten produkt kupiłam u fryzjera i on właśnie chroni nasze włosy przed ciepłem suszarki, ciepłem prostownicy, a przy okazji pomaga je y, rozczesywać. Ja się zgadzam w, w stu procentach. To jest produkt, który był w konsystencji wodnistej. Ja teraz również mam serię złotą, też właśnie z firmy Chi, też to jest taka, to znaczy to już nie jest mgiełka keratynowa, tylko to jest taki krem z keratyną, który naprawdę sprawdza się bardzo podobnie, tylko że mówię, to on, ten był dużo szybszy w użyciu, tamten jednak trzeba kontrolować, żeby go nie, z nim nie przesadzić i trzeba go dłużej wmasowywać we włosy, ale nieważne, działa na tej samej zasadzie właśnie co i ten. Również zakupiony u mojego fryzjera i ja byłam mega zadowolona, także to jeżeli chodzi o włosy. Kolejny produkt do pielęgnacji mojego ciała to będzie Clean On Me Soap and Glory i jest to żel pod prysznic, który już Wam pokazywałam miliony razy chyba w projektach Denko albo w zakupach. Ja bardzo często korzystam z tej promocji trzy za dwa, yy, która się pojawia często, gęsto w Boots. Naprawdę, jeżeli macie rodzinę, bliskich tutaj w Irlandii czy w Anglii, to w tej promocji właśnie trzy za dwa naprawdę warto zakupić i wypróbować ten żel, on jest mega wydajny. Ta buteleczka przy codziennym y, użyciu starcza mi na trzy miesiące, więc możecie sobie wyobrazić, y, jak niewiele tego produktu trzeba i myjemy, możemy umyć nasze ciało. Bardzo długo utrzymuje się na skórze, zapach ma obłędny, naprawdę uwielbiam i jak mnie śledzicie, czy moje projekty Denko, to wiecie, że co jakiś czas ten żel się pojawia w filmiku. Kolejne trzy produkty to będą, e, tylko tutaj muszę sobie sięgnąć, pianki z Bath and Body Works i to są pianki, które ja również bardzo lubię. E, z tym, że no mówię, ich cena jest powalająca, bo jedna pianka kosztuje, tutaj mam cenę dwadzieścia dziewięć złotych. Jeżeli jest promocja, są redukcje, bo wiem, że często się pojawiają w Bath and Body Works, naprawdę warto, warto przetestować, warto sobie kupić. No i przy codziennym użyciu taka pianka wystarczy nam na y, trzy tygodnie. Ja tutaj oczywiście biorę pod uwagę, że korzystamy z Dominikiem we dwoje, bo ja nie chowam pianki i jemu nie wolno myć rąk tą pianką, tylko ja im używam nie. Ta pianką myjemy właśnie we dwoje y, ręce tak około trzech tygodni, także pianki, trzy opakowania. Ups, zdenkowane. Yy, Kolejny produkt, który zdenkowałam, to jest Bioderma, Bioderma yy, zielona. Ja ją kupiłam w grudniu, jak byłam w Polsce. To jest to małe opakowanie dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Ja Biodermę uwielbiam, to jest dla mnie produkt numer jeden. Ona bardzo szybko zmywa makijaż, bardzo ładnie. Ten makijaż naprawdę no, rozpuszcza się błyskawicznie, mi się żadne farfocle, takie niteczki w kącikach nie zbierają, a w przypadku właśnie yy, Garnier czy L'Oreal takie sytuacje miały miejsce. To też zależy właśnie, jaki użyję tusz, ale dla mnie Bioderma jest numer jeden, z tym, że ja tutaj mam mm, słaby dostęp do Biodermy, słaby, prawie w ogóle nie mam dostępu do Biodermy. Zawsze jak jestem w Polsce, to po prostu robię sobie zapas, chyba że y, chodzę po aptekach i akurat nie mogę kupić, więc wtedy nie kupuję. Ale to jest dla mnie płyn numer jeden, jeżeli chodzi o demakijaż, właśnie Bioderma. I jest, y, ja bardzo lubię czerwoną albo właśnie tą zieloną. I kolejny płyn, który jeszcze nie jest do końca zdenkowany, bo ja sobie przelałam go do opakowania po Biodermie, które jest z pompką, to jest płyn micelarny z Garniera. I powiem Wam, jakbym miała poustawiać płyny micelarne stopniowo, to oczywiście numer jeden Bioderma, numer dwa Garnier, który też jest świetny i cena bardzo przystępna.
A na samym końcu bym postawiła płyn L'Oreala, który dla mnie jest niewydajny, beznadziejny i na pewno więcej do niego nie wrócę. Tak jak mówię, jak jestem w Polsce i mam możliwość kupienia, zakupienia Biodermy, to kupuję Biodermę, jeżeli nie, to na pewno będę wracała tutaj w Dublinie do płynu micelarnego z L'Oreala, który też bardzo fajnie sobie radzi z demakijażem i jest mega wydajny, bo y, ja go kupiłam jakoś niedawno, wydaje mi się, że przed wakacjami, albo, albo w czerwcu, albo w maju i naprawdę no jeszcze mam tego płynu dość sporo do zużycia, także płyn Garniera, który jest na drugim miejscu, jeżeli chodzi o płyny micelarne. Dobra, co my tu dalej mamy? Może sięgniemy po świeczki. Pierwsza świeczka to jest The Case i jest to Bath and Body Works, świeczka, która przepięknie pachnie wakacjami. Tak się teraz czuję, jakbym leżała gdzieś na plaży i świeciło słoneczko, niestety za oknem chmury i deszcz. Zapach bardzo wakacyjny, bardzo letni. No szkoda, że te produkty z Bath and Body Works są tak niesamowicie drogie, bo świeczka normalnie kosztuje osiemdziesiąt dziewięć złotych, ale e, naprawdę niektóre te zapachy są tak mega intensywne, wystarczy, że odpali się ją na chwilę i zapach unosi się po całym mieszkaniu. No mówię, tylko tutaj boli cena, no bo świeczka kosztuje osiemdziesiąt dziewięć złotych, ale jak Wam naprawdę uda się skorzystać z jakiejś promocji czy wyprzedaży w Bath, to warto zainwestować właśnie moim zdaniem w balsam do ciała, w mydełko, w żel pod prysznic, bo niektóre naprawdę te żele są rewelacyjne. No i oczywiście nie mogę tu zapomnieć o yy, świecach. I kolejna świeca, którą zakupiłam, wydaje mi się, na promocji w Home Store. Tak mi się wydaje, że ona została zakupiona w Home Store. Aha, właśnie, yy, bo to jest świeżutki filmik. Mamy sierpień i polecam Wam wyprzedaże w Home Store, bo ja również z takiej wyprzedaży skorzystałam przez cały miesiąc, tylko nie wiem, czy to do wyczerpania zapasów, czy oni będą je dokładać, ale chyba do wyczerpania zapasów, więc zależy po prostu, jak ta sprzedaż będzie im, wyprzedaż tych świec, wosków i wszystkiego będzie, jak to szybko te produkty będą schodzić, może tak, Aga, wysłów się w końcu. W każdym razie teraz w Home Store jest promocja na świeczki, nie tylko YankeeCandle, bo również jakieś inne tam zapachy, inne firmy. W każdym bądź razie woski, podgrzewacze, świece małe, świece duże, wszystkie świece YankeeCandle, wszystkie produkty YankeeCandle, oczywiście chodzi mi tutaj o świece, są na wyprzedaży half price, czyli każdy produkt, każdą świecę kupujecie w, przez połowę, czyli pięćdziesiąt procent taniej. Normalnie co miesiąc Home Store ma kilka zapachów, kilka wybranych zapachów i wtedy ten zapach regularnie kosztuje szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a teraz właśnie przez sierpień świece są po trzynaście dwadzieścia pięć, o ile dobrze pamiętam, woski po siedemdziesiąt pięć centów, mały słoiczek kosztuje pięć euro, także naprawdę e, taka krótka reklama, krótka informacja, jak ktoś nie wie, a chce skorzystać, to naprawdę warto, bo ja tak jak Wam wspomniałam, ja również skorzystałam. Dobra, wracamy do tej świecy. E, to jest świeca, którą <laughs> kupiłam w Home Store, to jest Honey Blossom i to jest zapach dla mnie troszeczkę taki mdły, troszeczkę Troszeczkę za słodki, ja ją oczywiście wypaliłam, no bo jakżeby nie, ale nie do końca zapach, który, który bym kupiła ponownie. Mówię, jeżeli lubicie słodkie zapachy, to w tym zapachu się na pewno zakochacie. On, jak otworzyłam słoiczek, powąchałam, bardzo mi się spodobał, ale w momencie jak odpaliłam, to troszeczkę dla mnie był taki duszący, taki mdły, ale zapach ogólnie bardzo, bardzo przyjemny, bo to jakby każdy lubi co innego, taka jest prawda. Więc yy, świecka z YankeeCandle zdenkowana. I kilka produktów, które tutaj mi zostały na dnie tej torby. Jakoś tak sprawnie to poszło, chyba dlatego, że te buteleczki niektóre były bardzo duże. Ja Wam wspominałam w haulu lipcowym, że zdenkowałam dwa lakiery. Lakiery z Essie. Tutaj jest y, odcień biały blank i kolor czarny, czyli licorice. I to są lakiery, które ja bardzo lubię. Zresztą bardzo lubię lakiery firmy Essie, bo mają szeroki pędzelek, ja mam wąskie paznokcie, więc wystarczy jedno pociągnięcie i pierwsza warstwa lakieru jest nałożona. I to jest y, lakier w kolorze, już Wam wspomniałam, czarnym i białym. I powiem Wam, że jak szukacie ładne, ładnej czerni na paznokcie, to naprawdę ten lakier jest bardzo ładny, bo ta czerń jest taka głęboka i wystarczą tylko dwie warstwy. I również właśnie lakier w kolorze białym, który moim zdaniem nie wygląda jak korektor, nie wygląda tak tandetnie na paznokciach. To jest właśnie blank i również dwie warstwy wystarczą, żeby pokryć ładnie naszą płytkę. Także te dwa lakiery. I kolejny produkt to nie jest, nie, to nie jest odżywka osiem w jednym, to jest produkt, który po prostu znienawidziłam. Ja go użyłam tylko raz i on jest pusty, ale nie dlatego, że ja go zużyłam, tylko po prostu ja go wylałam. Nie chciałam go trzymać tutaj pełnego, bo mogłabym się zapomnieć, wrzucić jakieś opakowanie, nie wiem, ze świecy do tej torby, w której właśnie, do tej torby, w której zbieram Wam y, produkty do projektu Denko i bałam się, że się rozbije i zaleje. W każdym razie ja go wylałam, ja go użyłam tylko raz i ja wrzuciłam Wam zdjęcie na mojego fanpage'a i na mój Instagram, że będę testować tą sześćdziesięciosekundową Yy, odżywkę, nie, źle mówię, yy, sześćdziesięciosekundowy wysuszacz, utwardzacz, nabłyszczacz Eveline. Trzy w jednym. To jest, to jest takie dziadostwo, powiem Wam, że szkoda dziesięć złotych, szkoda dychy na ten produkt. Na moich paznokciach po pokryciu właśnie tym wysuszaczem, tym top coatem, tym utwardzaczem, tym badziewiem pojawiły się takie bąble, jakby moje paznokcie, moja płytka, ten lakier, który był położony, zaraz miał wybuchnąć i to był po prostu jeden koło drugiego. Ja nie byłam w stanie tych bąbli na tym, jednej, na tym jednym paznokciu naliczyć. Po prostu mówię, szkoda dychy na ten badziew i też właśnie bardzo dużo zdań się pojawiło, takich jak ja mam teraz, że ten produkt jest beznadziejny i ja się z tym zgadzam i wolę naprawdę zapłacić więcej i kupić Serzwit, czy kupić, jakbym, nie wiem, nie miała dostępu do Serzwit, to kupić Essie Good To Go, niż zapłacić dychę za ten totalny badziew, który jest beznadziejny. Dobra, co dalej? Dwa produkty do ust. Wiecie, że ja jestem maniaczką ciapania, ciapania, bo tak moja Weronika mi tak, ciociu, znowu ciapiesz usta. <laughs> Ja jestem maniaczką wszelakich balsamów, w sztyfcie, w kulce, no przeróżnych, jeżeli chodzi o usta, jedynie z Czego nie lubię, to Carmexu. Tutaj mam akurat kuleczkę z Balmi i kostkę z Balmi, miętowa. Tutaj chyba ta ciemno-czerwona to była malinowa, tak mi się wydaje, że to był zapach malinowy. Uwielbiam Balmi, zdenkowałam właśnie ostatnio, ostatnio jeden i drugi i naprawdę jak macie dostęp, to warto wypróbować. Nie wiem, nie porównam go z balsamami E O S, bo ten jeden, który miałam, o którym Wam wspominałam w haulu na drugim, nie w haulu, przepraszam, we vlogu na drugim kanale, wydaje mi się, że to była podróba, bo no nie wiem, zobaczę, jak, jak będę miała okazję przetestować, to dam Wam znać, czy, czy, bo jeżeli chodzi o tamten balsam, to byłam niezadowolona, zobaczymy, czy to była podróba, czy nie. W każdym razie z Balmi jestem bardzo zadowolona, ale też ostatnio coś nie mogę trafić na zakup kolejnego opakowania w Boots, także nie wiem. Krem z Clinique, to jest krem, czy to jest żel, który jest w zestawie trzech kroków Clinique. Ja sobie kupiłam ten mały zestaw, taki set, tonik, krem i żel do mycia twarzy. Ja często wracam właśnie do trzech kroków Clinique, u mnie sprawdzają się rewelacyjnie. Tutaj właśnie skończyłam krem i mam zdenkowane opakowanie. I kolejny produkt, do którego na pewno nie wrócę, to jest żel do mycia twarzy z Clarisonic. Ja na początku w zestawie miałam żel, taką malutką tubkę, która sprawdzała się idealnie, ten żel sprawdzał się średnio. Znaczy on zmywał ten makijaż, ale on bardzo słabo się pienił, oczy mnie po nim piekły, jak ta piana dostała się do, do jednego oka czy do drugiego. Nie, nie byłam zadowolona i też nie wiem, kosztował około trzydzieści euro, jak nie więcej. Nie wrócę, nie kupię, nie, wolę sto razy bardziej y, żel do mycia twarzy z Clinique. Dobra. Tada! Tak się wydawało, że tak tego dużo, a jednak szybciutko to poszło, moim zdaniem. Nie wiem, jaki jest czas, zobaczymy, jak będziemy składać. Także ja Was serdecznie pozdrawiam z deszczowego i brzydkiego Dublina. Niestety pogodę mamy masakryczną i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!